Cześć moi mili, zapraszam Was na kolejnego MotoWeeka. Szybciutkie podziękowania dla Was, którzy wspieracie mój kanał subskrypcjami i dla dwóch partnerów Motoprawdy, którzy wspierają mnie też finansowo. Bez nich ten kanał nigdy nie rozwinąłby się do tego poziomu. Przypominam o polskim producencie polskich mierników grubości lakieru, firmie PRODIG-TECH. Bardzo ważna sprawa, jak kupujecie sobie używane auto, więc y, przypominam, na dole macie tam linki często do fajnych kodów promocyjnych. I kolejny partner Motoprawdy, polska firma AUTO D N A, dzięki której możecie sobie sprawdzić historię samochodu. Jeżeli kupujecie jakąś używkę tak powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych, to zdecydowanie polecam. Oczywiście poniżej też polecam, ale no dzisiaj, żeby kupić coś używanego, to niestety trzeba mieć te pięć dych na stole. I ja bym raczej nie ryzykował wydawania takich pieniędzy bez sprawdzenia historii tego pojazdu. Lecimy z tematami. Ale tu syf! Pierwszy, który mocno mnie elektryzuje, a tak naprawdę elektryzuje mnie to, że on przechodzi zupełnie bez jakiejkolwiek, wydaje się, świadomości mediów głównego nurtu. Otóż posłowie Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Lewicy w sumie stu pięćdziesięciu sześciu, więc zakładam, że wszystkie tam koła poselskie czy kluby, jak ich tam zwał, tak zwał, złożyły w Sejmie poselski projekt zmiany ustawy o drogach publicznych. Cały ten projekt sprowadza się w istocie do zmiany jednego artykułu trzynaście b ustęp dwa a i ja wam go przeczytam. Otóż śródmiejską strefę płatnego parkowania ustala się na obszarach zgrupowania intensywnej zabudowy funkcjonalnego śródmieścia, które stanowi faktyczne centrum miasta lub dzielnicy, jeżeli spełnione są warunki, o których mowa w ustępie dwa, a ustanowienie strefy płatnego parkowania może nie być wystarczające do realizacji lokalnej polityki transportowej lub polityki ochrony środowiska. Generalnie na pierwszy rzut oka nic z tego ciekawego nie wynika, prawda? Ale przeczytam wam aktualnie obowiązujące brzmienie tego artykułu, a przynajmniej w tej części, która nas, a ściślej mnie bardzo interesuje. Otóż śródmiejską strefę płatnego parkowania ustala się na obszarach zgrupowania intensywnej zabudowy funkcjonalnego śródmieścia, które stanowi faktyczne centrum miasta lub dzielnicy w mieście o liczbie ludności powyżej stu tysięcy mieszkańców. Mówiąc wprost, posłowie Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Lewicy chcą przepchać ustawę, dzięki której samorządy będą mogły ustanowić strefę płatnego parkowania w każdym mieście w Polsce. Jeszcze raz podkreślam, w każdym mieście w Polsce. Co oznacza, że jeśli będziemy mieli idiotów zaradnych, to na przykład na koniec kadencji mogą nam uchwalić w centrum strefę płatnego parkowania, żeby ratować, uwaga, historyczną tkankę miejską lub środowiskową rozjeżdżaną przez kierowców. Teoretycznie, przynajmniej tak wynika z uzasadnienia, chodzi o to, że zwłaszcza w miejscowościach turystycznych w weekendy przyjeżdżają setki samochodów, wszyscy parkują w centrach, rozjeżdżają tę tkankę miejską i zieleń miejską, no i trzeba wymusić rotację, żeby tak się nie działo, żeby ci źli kierowcy porzucili te samochody. Problem w tym, że trudno nazwać ten projekt odpowiedzią na takie postulaty, bo rzeczywiście takie postulaty pojawiały się ze strony gmin turystycznych, przypominam, turystycznych, bo zgodnie z aktualną i tą też przyszłą, bo posłowie tutaj nie planują żadnych zmian, ustawą o strefach płatnego parkowania, tak naprawdę o drogach publicznych. Strefa płatnego parkowania działa wyłącznie w dni robocze, czyli ewentualnie jeszcze w sobotę, ale w niedzielę i święta nie, więc pff, generalnie wprowadzenie takich przepisów nie zmieni faktu, że jak sobie pojedziemy na wycieczkę do Krakowa w niedzielę, to i tak za parking płacić nie będziemy. Za to na przykład w tygodniu będzie można czesać pieniążki ze wszystkich mieszkańców, którzy ni cholery nie mają gdzie indziej tych swoich samochodów zaparkować. I ja oczywiście jestem wrednym ciulem, więc sprawdziłem, jak wygląda aktualnie sytuacja miast w Polsce. W stosunku do dużej części używanie słów miasto jest mocnym nadużyciem, bo teoretycznie, żeby jakaś miejscowość mogła dostać w Polsce prawa miejskie, musi mieć przynajmniej dwa tysiące mieszkańców, ale miejscowości, które historycznie były miastami, generalnie nie tracą tych praw, więc mamy naprawdę kilkanaście miejscowości, gdzie ogół mieszkańców nie przekracza tysiąca. Czyli tak mamy w Polsce miasta, które tak naprawdę można by upchać w trzech wieżowcach z wielkiej płyty. A dlaczego uważam, że taka zmiana potencjalnie może być bardzo niebezpieczna dla mieszkańców? Otóż dlatego, że w takich mniejszych miejscowościach generalnie nie da się funkcjonować bez samochodu, w przeciwieństwie do Warszawy, Krakowa czy Wrocławia, gdzie rzeczywiście samochód można czasami uznać za zbytek i za jakiś luksus. No ale jak mieszkamy w miejscu, które generalnie jest sypialnią miasta oddalonego o pięć czy dziesięć czy piętnaście kilometrów i nie funkcjonuje tam żadna komunikacja miejska, to bez samochodu jesteście po prostu bezrobotnymi. I żeby nie było, że jestem gołosłowny, zacząłem liczyć oczywiście na danych z Wikipedii, bo w gusie się nie doszukałem i przestałem, bo zabrakło mi palców, przy czterystu dwudziestu z tysiąca trzynastu. Przy czterystu dwudziestu polskich miastach, które nie mają absolutnie żadnego dostępu do linii kolejowej. To jest prawie połowa. Czym ci ludzie mają do jasnej cholery dojechać do tej roboty, do dużego miasta, jeżeli nie samochodem? A teraz jeszcze ku uciesze posłów, bo to jest przecież Projekt poselski, haha, obywatelski, który ma się cieszyć wielką akceptacją wśród mieszkańców. Wprowadzimy sobie strefy płatnego parkowania i jak mieszkacie w centrum, to macie przesrane, będziecie musieli sobie wykupić jakiś abonament, a jak nie daj Boże mieszkacie dwie ulice dalej, to będziecie bulić za cały tydzień parkowania, no bo oczywiście możecie też po prostu sprzedać samochód i pójść na bezrobocie. I oczywiście, że studio się samo nie spłaci, poza tym muszę je też czymś ogrzać, więc przypominam, że partnerem tego odcinka jest najlepsza w Polsce porównywarka cen A C i O C, czyli mubi kropka p l. Przypominam, na dole link, wchodzicie, sprawdzacie, czy nie przepłacacie za O C, robicie sobie kalkulację i jeżeli ubezpieczycie swój samochód przez ten link, na wasze konto wraca jeszcze sto złotych i dostajecie też swój prywatny link, który rozsyłacie znajomym i jeżeli oni ubezpieczą swój samochód przez wasz link, na wasze konto wraca jeszcze stówka od każdej zawartej w ten sposób polisy, aż do dwudziestu. Wracamy do odcinka. W ostatnim odcinku mówiłem o tym, że Tesla Model trzy została konkretnie upokorzona w T I F dwa tysiące dwadzieścia pięć, między innymi dlatego, że psują się tam hamulce, ale nie tylko, bo tam się też psują po prostu osie, zawieszenie, oświetlenie i generalnie trudno powiedzieć, co się tam nie psuje. Natomiast rzeczywiście w przypadku samochodów elektrycznych problemem są hamulce, bo według takich badań trakcyjnych nawet dziewięćdziesiąt osiem procent procesów hamowania zachodzi wyłącznie dzięki rekuperacji, więc te hamulce stoją, w efekcie tarcze korodują, stają dęba prowadnice, no i są z tym same problemy. Mercedes wymyślił hamulce na nowo, wokół czego zrobiła się nawet trochę duża afera, bo wymyślając je na nowo stwierdził, że udało mu się zrobić hamulce, które wytrzymają cały lifetime, czyli cały okres długości życia samochodu, co w przypadku Mercedesa określono na, uwaga, piętnaście lat i trzysta tysięcy kilometrów. Ja tylko przypomnę, że piętnaście i pół roku to jest średni wiek samochodu w Polsce aktualnie. Ale sam wynalazek jest naprawdę ciekawy, bo nowe hamulce Mercedesa przypominają trochę działaniem sprzęgło. Zostały zabudowane w architekturze silnika elektrycznego, czyli stanowią tak jakby kolejną sekcję przy silniku są montowane, dzięki czemu masa nieresorowana spada nawet o czterdzieści procent. Ale jak to ustrojstwo działa? Otóż nie mamy klasycznej tarczy hamulcowej i klasycznych klocków, tylko tarcza hamulcowa wygląda mniej więcej tak jak tarcza sprzęgłowa, gdzie okładziny są po prostu klockami hamulcowymi i do tej tarczy dociskane z obu stron są dwa dyski, które de facto Można by właśnie nazwać klockami hamulcowymi, chociaż tutaj odwrotnie <laughs> pełnią chyba funkcję tarczy. A że taki układ jest zabudowany w szczelnej obudowie, to nie mamy problemu pylenia, co przypominam jest bardzo ważne, zwłaszcza w kontekście normy emisji spalin Euro siedem, gdzie będziemy mierzyć też właśnie pylenie z hamulców czy opon. Więc taki wynalazek w Mercedesie jak najbardziej się pojawił. O tym, że wejdzie do produkcji, bo aktualnie to oczywiście prototyp, świadczy chociażby fakt, że zabudowano go w ramach architektury M M A, czyli tej najnowszej dla elektryków Mercedesa. Więc tylko patrzeć, jak nowe elektryki Mercedesa będą miały hamulce zintegrowane z silnikiem trakcyjnym i jak to się zepsuje po piętnastu latach, to przy okazji taka ciekawostka mnie trochę zszokowała, chociaż generalnie staram się być na bieżąco z techniką. Mercedes policzył, że hamulce we współczesnym samochodzie, zwłaszcza elektrycznym, który jest ciężki, jeżeli rzeczywiście hamujemy chociażby awaryjnie, muszą odebrać moce rzędu dwa przecinek dwa kilowata i to jest mniej więcej tyle, ile generuje rozpędzona turbina wiatrowa o średnicy dziewięćdziesięciu metrów. A skoro już jesteśmy przy Mercedesie, to jeszcze ciekawostka z Rosji. Otóż ostatnimi czasy w Moskwie można było kupić, mówię w czasie przeszłym, bo zakładam, że rozeszły się jak ciepłe bułeczki, mniej więcej czterdzieści nowych Mercedesów klasy E typu szeregu W dwieście trzynaście, które najprawdopodobniej nie były w ogóle Mercedesami. Tak Rosjanom udało się podrobić Mercedesa. Otóż firma Autodom, która w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odkupiła od Mercedesa jego podmoskiewską fabrykę w Jesipowie, jeżeli mnie pamięć nie myli, wprowadziła na rynek czterdzieści niespełna Mercedesów W dwieście trzynaście i kilka sztuk G L C zbudowanych z zapasów magazynowych, które po prostu znaleźli na zapleczu. Nie chcę rzucać oskarżeń, że są to bezlicencyjne kopie takich właśnie pojazdów, ale generalnie wszystko na to wskazuje. Przy czym tutaj jest jeszcze taka gwiazdka, bo faktycznie jak Mercedes sprzedawał tę fabrykę, zostawił sobie prawo pierwokupu, więc być może dogadali się też tak, że po prostu te czterdzieści fur zostanie złożonych i jeszcze trafi na rynek rosyjski. Sam Autodom to jest taka duża rosyjska grupa dealerska, która sprzedaje samochody różnych marek i oni mają je też serwisować w M B Rus, bo przejęli też importera, który aktualnie nie robi nic innego poza po prostu naprawianiem tych samochodów, bo wiadomo, że w ramach embargo nowych Mercedesów w Rosji nie kupimy. Swoją drogą nie byłaby to wcale pierwsza akcja, gdy Rosjanie bez zgody właścicieli podrobili europejskie samochody. Ja przypominam, że w lutym był taki ciekawy news, ja go potem nie śledziłem, więc przyznaję się bez bicia, nie wiem jak aktualnie wygląda sytuacja, ale w lutym na rynku rosyjskim pojawiło się czterdzieści, przynajmniej czterdzieści osiem bezlicencyjnych jak najbardziej kopii Citroena C pięć Aircross, zbudowanych w, uwaga, fabryce, która w sumie w dalszym ciągu należy jeszcze do Stellantisa w Kałudze, a powstały w oparciu o części sprowadzane z Chin. Sam Stellantis absolutnie odcinał się wszelkimi możliwymi sposobami od tego pomysłu. Twierdzi, że to nie są jego samochody, twierdzi, że Rosjanie w ogóle nie pytali ich o zgodę i wyprodukowali sobie przynajmniej pięćdziesiąt prawie sztuk takich aut i oczywiście sprzedali u siebie. A skoro już mówimy o częściach importowanych z Chin, bardzo ciekawy news, który wyśledził ostatnio elektrowóz kropka p l. B Y D naciska na swoich poddostawców, żeby zeszli z marży i generalnie rzecz ujmując sprzedawali części o przynajmniej dziesięć procent taniej niż do tej pory. I tutaj mamy takie dwie narracje, które się trochę ze sobą kłócą. Jedna mówi o tym, że to świetna wiadomość i generalnie chodzi o to, że sankcje na chińskich producentów działają, więc ci teraz muszą szukać oszczędności, co jest gigantycznym ciosem w poddostawców oczywiście chińskich, więc całkiem możliwe, że spora część z nich zbankrutuje. I prawda jest też taka, że rzeczywiście wielu poddostawców w Chinach ma problem, żeby sprostać tym wymaganiom B Y D i na przykład już dzisiaj przenoszą swoje fabryki jeszcze dalej, chociażby do Tajlandii. Także tak, Chińczycy też już nie chcą pracować za miskę ryżu. A druga jest taka, że B Y D faktycznie szuka sposobów na zejście z kosztów, ale wcale nie dlatego, że są jakieś sankcje, tylko po prostu dlatego, że chce kolejny raz dokopać Tesli, a przypominam, że w zeszłym roku już drugi raz pod rząd sprzedali ponad trzy miliony samochodów i są obecnie największym na świecie producentem samochodów zelektryfikowanych, czyli B E W-ów, P H E W-ów i tak dalej. Swoją drogą, bo to jest przecież takie nieludzkie, że tam rządzi ta komunistyczna partia Chin, ale to, co się odwala w Chinach od wielu lat, to jest kapitalizm w najczystszej postaci. Chińczycy do perfekcji opanowali model biznesowy polegający na tym, że najpierw dotują pewien, pewną gałąź transportu, a potem generalnie pozwalają na to, żeby większość z tych firm, które dostały te pieniądze i dzięki temu w ogóle powstały, zdechła. Oczywiście przy okazji są też piękne defraudacje, ale ostatecznie rozstrzeliwuje się, wcale nie żartuję, paru, których udało się przyłapać za rękę, ale powstają w efekcie takie wielkie giganty jak na przykład B Y D. I przy okazji o tym, gdzie są aktualnie Chińczycy, krótki cytacik z pana Luca de Meo, czyli szefa Renault, który przy okazji salonu niedawnego w Paryżu stwierdził, że aktualnie Chińczycy są w stanie zbudować od zera, podkreślmy to, od zera nową generację samochodu w dwa lata, co w Europie, cytat, do tej pory wydawało się niemożliwe, bo ja przypominam, że jak Wchodził na rynek jakikolwiek samochód, tak od razu, a nawet jeszcze przed jego premierą zaczynano pracę nad następcą, a standardowo taki typowy okres żywotności rynkowej nowego modelu samochodu to jest mniej więcej pięć do siedmiu lat. I tyle zajmowało i zajmuje w Europie opracowanie kolejnej generacji, często bazującej w gigantycznym stopniu na poprzedniku. I teraz uwaga. B Y D, jak powiedziałem, sprzedał w zeszłym roku ponad trzy miliony samochodów. A wiecie, ile z nich trafiło na eksport? Otóż były to dwieście czterdzieści trzy tysiące. Czyli jakieś na oko sześć, może siedem procent. Jak myślicie, jak podziałają na B Y D siedemnaście i pół procent karne cła z Europy, skoro całość ich eksportu to jest jakieś dwieście czterdzieści tysięcy pojazdów z trzech milionów, które generują dla nich zyski głównie w Chinach. Przy okazji też przypominam, że mimo tego kopania się z Komisją Europejską, B Y D wcale nie rezygnuje ze swojego pomysłu globalnej ekspansji, bo Węgry, bo Turcja, bo właśnie tam mają powstać fabryki i wtedy naprawdę zacznie się tutaj w Unii Europejskiej na poważne kopanie się z Teslą. I wydaje mi się, że w takim scenariuszu, gdzie z jednej strony będziemy mieli super, hiper Teslę klepane pod Berlinem, a z drugiej jeszcze lepsze i jeszcze tańsze elektryczne B Y D klepane czy to na Węgrzech, czy w Turcji, przyszłość takich potęg europejskiej motoryzacji jak chociażby Volkswagen, yy, no nie rysuje się zbyt optymistycznie, zwłaszcza jeżeli Bruksela podtrzyma ten planowany na dwa tysiące trzydziesty piąty rok zakaz rejestracji nowych samochodów spalinowych w U E. Na dzisiaj tyle ode mnie. MotoPrawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas.